Dzień dobry, projekt Bądźmy w kontakcie, projekt finansowany przez Marszałka Województwa Pomorskiego. Część przedostatnia i taka troszeczkę zapraszająca Państwa do świąt Bożego Narodzenia. Jak wiecie, promujemy jedzenie zdrowe, naturalne, samodzielnie przygotowane i też takie, które nie jest bardzo drogie, czyli takie, które jest dostępne do wykonania dla praktycznie każdego człowieka, dla każdego seniora, bo projekt przecież jest skierowany do osób w dojrzałym wieku. I dlatego na dzisiaj zaproponowałam Państwu do degustacji śledzie. Śledzie przygotowane przeze mnie w sposób korzenny. I co użyłam do tych śledzi? Tak? Użyłam tutaj śledzie dobrej firmy, Matyjasy. Dodałam do tego cebulkę czosnkową, to jest taka cebulka mało ostra, bardziej słodka. I dodałam różne przyprawy, ingrediencje, tak? Dodałam tutaj tak, pieprz zmielony grubo, bo jak mamy taki pieprz jak pył, to on w ogóle nie ma smaku. Więc używam taki pieprz, który jest grubo zmielony, albo sama go grubo po prostu mielę, tak żeby on dawał ten efekt, o który tutaj chodzi. Do tego dodałam oczywiście troszeczkę ostrej papryki, dodałam goździki, więc proszę uważać gryząc, że tam się czasami może trafić goździk. Dałam curry, dałam troszeczkę kurkumy i dałam taki powiedziałabym, rzut niewielki, delikatny, taki pył gałki muszkatułowej. Jej nigdy nie dajemy zbyt dużo, bo ona potrafi być gorzkawa, gdy jest intensywna. Dałam też cynamonu, tak żeby to było tak jak na święta, świątecznie. I co tutaj jeszcze mamy? Ano mamy jeszcze listek laurowy i ziele angielskie i całość jest podlana po prostu dobrej jakości olejem. Do tego Państwu zaproponowałam chleb ciemny z masłem. I teraz Państwu rozdam te porcyjki i ciekawa jestem Państwa opinii. Zaczynam od Ani, bo siedzi najbliżej. Proszę bardzo, tu są widelce. Proszę Ilona, proszę się tutaj samodzielnie. No i proszę bardzo, żeby każdy się tutaj poczęstował. Ja może rozdam tym panom, którzy stoją, siedzą daleko. Proszę zdegustować. Ja mam nadzieję, że będzie to dla Państwa taka trochę inna propozycja. Ja takie śledzie przygotowuję po prostu w domu zawsze, tak? To są takie, które robię dokładnie tak samo domowe, tak. To są moje śledzie, które robię zawsze na Wigilię i one na ogół są dobrze przyjmowane. Proszę bardzo. Mam tylko problem taki, że pan Tadeusz jest daleko, nie wiem, czy tam może dotrzeć do nas, a ja z tym kablem tam jestem uwiązana. Proszę. No i jak Wam smakują? Powiedzcie ci, którzy już coś tam... Dobre? Dobre, panie Janku, tak? Dobrze. Proszę bardzo, pan Jerzy.
I pan Stefan, jeszcze pan Stefan. O Jezu, patrz, zaplątałam się, bałam się tego właśnie, bo te buty mają takie zaczepy tutaj dla pana. A pan Jurek Hinca nie przyjdzie? On zawsze lubi. To dla niego trzeba odłożyć jedną porcję, bo będzie mu przykro, że nie dostał. To ja mu tutaj na boczku odłożę. I jak wam smakuje, drodzy panowie?
No,
Dobre są? Tutaj trochę zostało, słuchajcie, tych śledzi, więc proszę, żebyście państwo wszystkie śledzie tutaj się podzielili. Kto jeszcze ma ochotę? Na pewno Ilonka, nie wiem, czy lubi takie śledzie.
no zjemy.
Zjesz? Tak? Smakują ci? A Aniu, tobie smakują? Jeszcze jedną porcję chcesz? Tak? No to dobrze. Bo one naprawdę są takie domowe i bardzo przyzwoicie tutaj zrobione. A też chcę powiedzieć, że no są takie troszeczkę inne. Ja też myślę, że jedzenie nie może być monotonne i śledzie nie muszą być ciągle takie same, czyli tam cebula, olej, prawda, tylko mogą być troszeczkę takie podbite i wtedy one są po prostu dużo ciekawsze, dużo takie bardziej świąteczne. Ja tutaj Państwu też na święta przygotuję takie śledzie na Wigilię. Proszę bardzo, jeszcze dla Pana, żeby Pan miał więcej. Ale ktoś coś powie o tych śledziach. Dobre, niedobre, słabe, beznadziejne. Co? Dobre?
Dobre.
Tu jeszcze Pan, jeszcze jedną porcję, nie? Może Pan Jerzy, bo wiem, że Pan zawsze chętnie zje, jeszcze więcej. Jeszcze tutaj mamy 3 porcje zostały, także więcej porcji zostało. Może Pan Mietek skosztuje jeszcze, ma Pan ochotę, ale Pani Danusia nie dostała. O, to Pani Danusia deser dostanie, nie wiem, czy ona to zje w ogóle. Co damy Pani Danusi? Odłożymy dla Pani Danusi tu z boczku, żeby tam potem ktoś jej pomógł zjeść opiekunów, bo tak powinno być. Proszę bardzo, jeszcze jedna porcja została, Panie Bogusławie, to może Pan tutaj się zachęci, tak, do tego. No to się cieszę, że Wam smakują moje śledzie. Trochę miałam wątpliwości, bo wiem, że to jest taka inne rozwiązanie, inna wizja śledzi, ale myślę sobie, że jest do przyjęcia. Jest do przyjęcia. No różne, prawda, różnie ludzie robią śledzie, teraz są takie modne śledzie pod pierzynką, czyli takie na sposób ukraiński, z buraczkami, marchewką, prawda, ale one mają tę wadę, że tam jest dużo majonezu. Jak ktoś nie może jeść tłuszczu, to dla niego to będzie po prostu bardzo trudne do strawienia, a te śledzie są dużo lżejsze, a są, uważam, równie, równie znakomite, że tak powiem. No to zostawiam Państwa przy jedzeniu śledzi. Ja przygotowuję się do kolejnych działań i za chwileczkę się spotykamy. Dziękuję bardzo.